Alert, alert! Odpalamy protokół Dzień Świstaka, edycja z pocałunkiem. Błagamy, niech ktoś to w końcu przerwie. Saga o Agnieszce Kaczorowskiej i Łukaszu Rogacewiczu. Tak, tym razem Pudelek znowu pomylił imiona, ale my już nawet nie mamy siły tego prostować. Niech będzie Marcin. Wszystko nam jedno. Właśnie dostarczyła nam kolejny pocałunek. Tak jest. Dobrze słyszycie. Znowu. Po tym historycznym, ustawionym pocałunku, który miał być kulminacją, oni postanowili zrobić to jeszcze raz. W ostatnim odcinku Tańca z Gwiazdami, w trakcie ich występu, pan Marcin, czyli Łukasz, znowu wbił usta w Agnieszkę Kaczorowską. Co tu się dzieje? Czy im się zacięła płyta? Czy oni myślą, że jak powtórzą ten sam tani trik dziesięć razy, to my nagle znowu zaczniemy się ekscytować? Czy to jest jakiś desperacki krzyk o uwagę? Hej, Polsko, patrzcie, my wciąż tu jesteśmy, wciąż się całujemy, wciąż robimy ustawkę, prosimy, nie przestawajcie o nas pisać. My w alercie celebryckim jesteśmy już na etapie głębokiego, egzystencjalnego bólu. To już nie jest nawet śmieszne, to jest po prostu smutne. To jest jak oglądanie starego, zmęczonego komika, który w kółko opowiada ten sam nieśmieszny żart, licząc na oklaski, a na sali panuje tylko niezręczna cisza. I wiecie co? Okazuje się, że nie tylko my tak czujemy. Tym razem nawet najbardziej zagorzeli fani tej telenoweli powiedzieli dość. Internet po tym drugim pocałunku zareagował zupełnie inaczej niż przed pierwszym razem. Zamiast szoku i ekscytacji pojawiło się zażenowanie, zmęczenie, irytacja. Ludzie w komentarzach piszą wprost, cytujemy, czuję zażenowanie. Ile można? To już jest nudne i niesmaczne. Bum! To jest, proszę Państwa, piękna i jakże zasłużona kara. Kara za pychę, kara za manipulację, kara za robienie z widzów idiotów. Okazuje się, że nawet w polskim showbiznesie jest coś takiego jak przesyt. Okazuje się, że nawet najgorętsza drama powtarzana w kółko staje się po prostu nudna. To jest fascynująca lekcja dla wszystkich celebrytów i producentów. Możecie nas oszukiwać, możecie nami manipulować, ale nie róbcie tego w sposób tak prostacki i tak przewidywalny, bo my, widzowie, nie jesteśmy aż tak głupi.
Co oni wymyślą teraz? Skoro pocałunki już nie działają, to co będzie następne? Może w kolejnym odcinku zaczną się publicznie bić? Albo ogłoszą, że adoptują razem dziecko? Z nimi wszystko jest możliwe, ale czy kogokolwiek to jeszcze obchodzi? Co myślicie o tym drugim pocałunku? To był szczyt żenady, czy może jednak wciąż was to bawi? Czekamy na wasze jak zwykle szczere opinie i subskrybujcie, bo my z bólem serca będziemy relacjonować tę agonię do samego końca.